Siemaneczko, witam was w reklamie serwera Polski Serwer Życia. Oczywiście właścicielem jego jest pan DanoneK, którego bardzo lubię. Więc cóż o tym serwerze opowiedzieć? No jest fajny, miła administracja, jak widzicie podmianki są zaczepiste. W tym, że są frakcje, oczywiście frakcje skupy, ale nie będę już o tym tutaj mówił. Można naprawdę nieźle się dorobić na zbieraniu tutaj nawet skorę. Cóż, w waszym wątku jest tu przyjść, zobaczyć. Jeśli się wam spodoba, to będziecie grać, jak nie, to niestety. No ale zapraszamy was bardzo serdecznie. Ja, Maciek, DanoneK i cała administracja. Zapraszam, powodzenia i żegnam. Cześć.